Cześć kochani, witajcie w nowym przeglądzie. Dzisiaj będzie dużo nowości. Zobaczycie nowe podkładki, nowe poszewki, będą nowe skrzaty na regulowanych nogach, będą też nowe ubrania. Zobaczycie fajną bluzkę w panterkę, jak i koszulę w stokrotki. Ale i będzie też dużo nowości z najnowszej kolekcji, tak więc zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, jak Wam się taki odcinek spodoba, by być oczywiście na bieżąco. I lecimy na półki. Zobaczcie, nowy zegar, dodatki złota i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. I tutaj mam jeszcze jeden taki zegar, bardzo fajna taka zielona mm, oprawa. Kosztuje dwadzieścia złotych, ma bardzo fajne wskazówki, takie czarne. Minutnik jest naprawdę super w środku. Pojawiły się też nowe firany po trzydzieści złotych sztuka, sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Pokażę Wam, jak one wyglądają. Naprawdę pięknie tutaj o, się prezentują. Są takie delikatne kwiaty. Myślę, że ta firanka do niejednej z Was może trafić. Zobaczcie, jak ładnie prezentują się te bukiety kwiatów, które kiedyś Wam pokazywałam. dwadzieścia złotych, tylko tu jest ich tak dużo w tej dużej osłonce, że musiałam Wam pokazać. Tulipany oczywiście też są w sprzedaży. No i tutaj możecie kupić taką fajną osłonkę kotka, była panda, dziesięć złotych za taką osłonkę. A tutaj podgląd do pandy. Więc tak prezentują się ostatnie nowości na tej półeczce. Lecimy dalej. Bardzo fajne są te grube podkładki. Trzy kolory dostępne, dwanaście złotych. One są dosyć grube, podoba mi się kształt i fajne są kolory. Bardzo ładne są też nowe poszewki na poduszki i kupicie taką tutaj piaskową, zobaczcie, w róże, piętnaście złotych, wymiary klasycznie czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Bardzo ładnie są tutaj wyszyte. Taki mają materiał jakby kurtki. Tutaj jest kolor zielony. Podobają mi się też te właśnie kwiaty, że są białe. Tu mamy takie aksamitne podusz-, poduszki, <laughs> poszewki na poduszki. Dwa kolory i te poszewki kosztują dwanaście złotych.
Na dziale łazienkowym wczoraj pokazałam Wam cudowny zestaw kwiatowy, a tutaj teraz możecie zobaczyć fajny dywanik, dwanaście złotych. Też ma takie fajne liście, jeden kolor na razie pokazał się w Pepco. Cudowna bluzeczka w panterkę, dwadzieścia złotych, zobaczcie, do rozmiaru X L. No i ona ma tutaj tak, rękawek trzy czwarte, jest dosyć luźna, fajny dekolt, bo taki nawet szeroki. I mamy tutaj sto procent bawełny, więc tutaj duży plus za skład. Bluzeczka naprawdę, myślę, będzie hitem tego, e, sezonu. Kolejna nowość na wieszakach to ta koszula w stokrotki. Jest bardzo delikatna, kosztuje trzydzieści złotych. Tu mam duży rozmiar, bo czterdzieści sześć. Jest na guziczki. Piękna, e, tu już widzę sto procent wiskozy. Jest bardzo delikatna. Te guziczki są takie bardzo delikatne. Zobaczcie, materiał jest naprawdę fajny. Mm, no i jak ktoś lubi właśnie coś takiego, to będzie zachwycony. Ona idealnie sprawdzi się właśnie w okresie letnim czy wiosennym. Zobaczcie, jak ona jest zwiewna. Kolejna nowość to ta torebka z Miki. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, ale tu jest niespodzianka w środku. Raz, że ona jest fajna, bo jest duża. Dwa, ma, e, zamek, e, to jest duży plus, ale zobaczcie, co w środku. Choćby z Louis, e, torebki, takie malutkie. I tu mamy taką saszetkę, do której możecie wrzucić jakieś dokumenty, czy klucze, czy, e, cokolwiek. E, fajne, e, rozwiązanie i tutaj jest tylko jedna taka przegródka bez, e, m, żadnego zamka. Tak więc tak się prezentuje. Co tutaj jeszcze jest nowego na wieszakach, to ta kamizelka jeansowa. Jest fajna, bo z tyłu jest krótsza, ona będzie gdzieś do pasa. czterdzieści rozmiar, e, tutaj mam akurat, y, czterdzieści złotych, a tu mam rozmiar czterdzieści cztery, o tak miało być. Guziczki z przodu, atrapa kieszeni. Tak się prezentuje. Myślę, że w przyszłym tygodniu Wam ją przymierzę do jakiejś właśnie bluzeczki, a może nawet do którejś z koszul, bo jest dużo fajnych rzeczy. Tutaj kolejna nowość to ta, e, katanka. Ona ma fajne tutaj takie szerokie kieszenie. Em, zaraz zobaczymy cenę. siedemdziesiąt złotych. Tu mam rozmiar czterdzieści dwa. Tak więc nowości, mm, jeansowe, bo jeszcze pokażę Wam spódnicę. Więc można naprawdę fajny zestaw sobie stworzyć. No i spódnica dosyć szeroka, zobaczcie. Tak się prezentuje z przodu, kosztuje pięćdziesiąt złotych, macie ją do rozmiaru dwa X L. Z tyłu dosyć, e, szerokie kieszonki i fajne ma przeszycia takie pasów, mm, po bokach.
Piżamka, tu też nowości, zobaczcie, dwadzieścia pięć złotych, panterka, krótkie spodenki, fajna jest taka kieszonka, że ma właśnie wzór takie jak są spodenki, bardzo delikatna, myślę, że też Wam wpadnie w oko, rękawki lekko podwinięte. No i lecimy na Wielkanoc, deska wielkanocna, zajączek, dwadzieścia złotych, dosyć duża i fajna maselniczka, ale ona jest właśnie jak dla mnie trochę za duża. Jakby była ciutkę mniejsza, to by była super. Kosztuje jedyne piętnaście złotych, więc naprawdę cena fajna. Takie mm, kurki widziałam w Homli w zeszłym roku i one były zdecydowanie droższe, tak więc jeżeli chcecie taką maselniczkę, kurkę, to w Pepco będzie wkrótce na półkach. Ja to dostałam na razie, tak wiecie, z tyłu, bo dziewczyny zawsze mi tutaj wysyłają, co będzie, tak jak i te skrzaty, które są naprawdę urocze. Co pierwsze mi wpadło w oko, to te biedronki na noskach, bardzo fajne. Za te skrzaty zapłacicie czterdzieści złotych. Mają fajną stokrotkę na czapeczce. Ale co jeszcze mi się podoba w tych skrzatach, że możecie sobie regulować te uszy. One mogą stać w różny sposób, na przykład o tak. I trzy będą kolory do wyboru. Ja mam tutaj różowo-żółtego. Za chwilkę jeszcze będzie, zobaczcie, jaka fajna ta biedronka. Za chwilkę jeszcze Wam pokażę zielonego i jeszcze chyba jest, kurczę, żółty. I jeszcze chyba będzie różowa ta czapeczka. Tak więc takie trzy skrzaty, ale to jutro, bo wczoraj po prostu nie zdążyłam. Poszłam do koleżanki, ona już miała zamknięte. Tak więc jutro z rana Wam dogram tego trzeciego skrzata. Patrzcie, jakie fajne. I te chyba są ładniejsze niż w zeszłym roku. Puszki, świeczuszki to są nowości. Ten przepięknie pachnie mango. Trzy takie zapachy i kupicie je za osiem złotych. Tutaj też takie maleństwa znalazłam za dwa złote, słuchajcie, to jest w ogóle hit. Bardzo fajne szkło, ładnie pachną, takie świeże te zapachy. Tutaj macie też mango między innymi i brzoskwinie. Najbardziej mi się ten zapach spodobał. A jeżeli szukacie na przykład do przedszkola jakiegoś stroju, to zobaczcie, jaki świetny strój wróżki w Pepco za dwadzieścia pięć złotych możecie kupić dla wnusi czy dla córki. Ale i też pokazały się takie słodziachne kalosze, czterdzieści złotych do rozmiaru trzydzieści jeden. One są po prostu sztosem. Raz, że ślicznie wyglądają, to taka kartka z tyłu jest po prostu petardą. Nowy kolor klapeczek, teraz taki fajny różowy, dwadzieścia złotych i macie rozmiarówkę do trzydzieści siedem. Ostatnio był ten ciemniejszy róż tam pod spodem, Poniżej co tam wisi, a teraz macie taki jasny. No i oczywiście Kuromi, jak to inaczej. Teraz jest hit na tę kolekcję. Jak dobrze pamiętam, Sinsay jest chyba nawet piżamki, tam w ogóle jest tego pełno. dwadzieścia złotych w Pepco i tu mamy rozmiarówkę do sto siedemdziesiąt rozmiaru i oczywiście sto procent bawełny. Dla dziewczynek jeszcze znalazłam taką bluzkę, bardzo ładny jest ten kwiatuszek, tak pięknie wyszyty, kosztuje jedyne dwanaście złotych, a koszulka jest do rozmiaru sto trzydzieści cztery. Kochani, dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Gorąco zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy. Życzę Wam cudownej niedzieli. Pa!